Wspólnie z mężem prowadzimy gospodarstwo rolne. Jesteśmy już drugim pokoleniem, które oddaje mleko dla Almette. Ja bardzo krowy lubię.
Podchodzimy do nich z sercem, my po prostu je szanujemy. To są po prostu nasze żywicielki, my musimy o nie dbać, tak samo jak i o ludzi.
Razem z naszymi mężami prowadzimy hodowlę krów mlecznych.
A nasze stado liczy ponad 450 krów. Mleko dla Almette oddajemy od 30 lat.
Nasze stado liczy 190 sztuk dojnych. Od wielu lat nasze krowy biorą udział w wystawach bydła mlecznego.